Witaj, Jakubie.
Dzień dobry, Grzegorz.
Spotykamy się, ponieważ 18, 19, 20 października odbędzie się fantastyczna konferencja pod tytułem Live Now.
Live Now. Serdecznie zapraszam.
No właśnie. I konferencja będzie o tym, żeby z jednej strony jak sobie radzić ze stresem, jak być zmotywowanym. Będą ciekawi mówcy, oprócz siebie będzie jeszcze Beata Kapcewicz, inne niespodzianki nie będziemy zdradzali.
Super.
Natomiast dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać o rzeczy, która jest zupełnie, no taka, myślę sobie, no dla mnie bardziej nienaturalna, dla Ciebie mniej, bo ja już jestem <clears throat> 60-latek, Ty na razie masz te 3 dychy z małym plusem. No tak. I na temat social mediów. Jak Ty wykorzystujesz social media i jakie widzisz tutaj jaką widzisz ich rolę w rozwoju biznesu?
Wiesz co, dla mnie to jest genialne narzędzie, bo jest w większości darmowe, nie zawsze, ale w większości darmowe i moim zdaniem jest takim marketingiem XXI wieku. Jak kiedyś się drukowało jakieś ulotki, jakieś wizytówki, plakaty, dzisiaj chyba coraz mniej firm to robi, więc współczuję, jeśli ktoś jest właścicielem poligrafii. <laughs> Natomiast coraz więcej ludzi idzie sobie, jeśli sprzedaje do B2C na Facebook, na Instagram, jeśli sprzedaje do B2B na LinkedIn i mi na przykład LinkedIn super działa w kontekście właśnie sprzedaży korporacyjnej.
I powiedz mi, bo to jest tak, że to jest to tylko świeże narzędzie, tam te zasięgi dość świeże.
Dość świeże, tak.
I teraz jakiego typu tych klientów tam szukasz?
Wiesz co, ja tam idę bardziej na jakość niż na ilość. Mam tam co prawda społeczność jakieś 7,5 tysiąca osób, co jak na LinkedIna w skali Polski jest nie najgorzej.
Takich jak ja, którzy mają 20 tysięcy, nie ma za dużo.
No właśnie o to chodzi. Natomiast wiesz co, z drugiej strony mi nie chodzi o to, żeby tutaj sztucznie podbijać te liczby. Bardziej mi chodzi o to, żeby dotrzeć tam do potencjalnych klientów, ale też odbiorców wartości, które ja dostarczam na rynek. Czyli jeśli ktoś poczuje, że to, co ja robię zawodowo, udowadnia jakieś narzędzia merytoryczne, no to super, żebyśmy na LinkedInie mieli platformę komunikacji.
Czyli mówisz, zachęcasz przedsiębiorców, profesjonalistów, żeby z tego narzędzia korzystali, żeby się rozwijali.
Oj, zdecydowanie.
I słuchajcie, to jest taka okazja, ponieważ 28 o godzinie 20 mamy z Tomaszem Maciejewskim webinarium o tym, w jaki sposób w 5 krokach rzeczywiście pozyskiwać nowych klientów przez LinkedIna, w jaki sposób dbać o swój wizerunek profesjonalny.
Zdecydowanie.
Skoro mówisz, że działa i od 4 lat korzystasz z tego, przynosi ci to efekty, no to myślę sobie, że warto.
Działa.
Zapraszamy.
Polecam.